Potężne demony wojny. Podróżowanie z prędkością myśli. Kiedy zostałem przeprowadzony przez eskortujących mnie aniołów przez niewidzialną ścianę wymiaru, która oddziela świat fizyczny od duchowego, przez cały czas miałem ze sobą swoją osobowość. Wszystkie zdolności, które posiadałem w świecie fizycznym, na przykład pamięć i inteligencję, przyszły razem ze mną, przeszły razem ze mną do świata duchowego. Wiedziałem wszystko to, co w świecie fizycznym, tylko znacznie bardziej wzmocnione. Zaraz po przybyciu wiedziałem, gdzie się znalazłem i wiedziałem, że to miejsce nazywa się drugim niebem. Wiedziałem, gdzie było trzecie niebo i wiedziałem, jak porozumiewać się z duchem. Nie, porozum- nie porozu- porozumiewaliśmy się za pomocą naszych umysłów. Było to coś w rodzaju wystrzeliwania myśli za pomocą fali umysłu. Mogliśmy podróżować z prędkością myśli. Aniołowie mówili mi, dokąd się udajemy i od razu tam docieraliśmy. Brak było jakiegokolwiek poczucia ruchu. W niektórych natomiast przypadkach odczuwałem, że podróżujemy jakby płynąc. Nasz sposób podróżowania zależy od tego, czego chcieli aniołowie, abym doświadczył. Odkryłem, że będąc w duchu nie mogłem komunikować się z nikim w ciele. Stwierdziłem, że aby zapewnić zrozumiałą komunikację porozumiewania się z ciałem, musi odbyć się poprzez ciało fizyczne. Niektóre duchy mają zdolność przekazywania ciału wskazówek o swojej obecności bez używania ciała fizycznego, ale duchy te nie mogą jasno komunikować się bez tego ciała fizycznego. Kiedy wróciłem z powrotem poprzez ścianę wymiaru, stanąłem około metra od człowieka, który w ogóle nie słyszał żadnego z moich słów. Słyszałem go, ale on nie słyszał mnie. Uświadomiłem sobie, że duch może słyszeć ciało, ale ciało nie może słyszeć ducha. Jedynym sposobem zapewniającym duchowi wyraźną komunikację z ciałem zapewnia ciało fizyczne. Porozumiewałem się z aniołami w obecności ludzi stojących niecały metr obok mnie i ludzie ci nie byli w stanie wykryć, że z nimi rozmawiam.
Ochrona Ducha Świętego. W trakcie podróży miałem świadomość, że znajdowaliśmy się pod ochroną Ducha Świętego, a także, że wszystkie duchy w tamtym świecie wiedziały, że byliśmy pod ochroną Ducha Świętego. Ze względu na jego ochronę nigdy się nie bałem. Odgłos marszu. W pewnym momencie na drodze do trzeciego nieba aniołowie skręcili w innym kierunku. Wiedziałem, że coś się wydarzy, ale nie miałem pojęcia, co to będzie. Nigdy nie kwestionowałem tego, co robili. Nie chciałem iść z nimi i wiedzieć tego, co zamierzali mi pokazać, ale nie śmiałem protestować. Zastanawiałem się, gdzie i dlaczego mnie zabrali, ale nigdy tego nie powiedzieli. Zaczęli mi wskazywać różne grupy demonów i pozwolili oglądać ich działanie. Zatrzymaliśmy się przed jedną grupą demonów prowadzących pewną działalność społeczną. W chwili, gdy aniołowie wyjaśniali mi, co się dzieje, nagle usłyszałem potężny odgłos jakby maszerującej armii. Spojrzawszy w górę, ujrzałem kolumnę żołnierzy, olbrzym, olbrzymów maszerujących w moją stronę. W pewnym momencie zauważyłem, że demony się zatrzymały. Zacząłem usuwać się z drogi, którą nadchodzili żołnierze. Byłem zafascynowany wyglądem olbrzymów. Nagle odczułem, jakby moja eskorta zesztywniała, tak jakby zamienili się w kamień. Ja również zesztywniałem i nie poruszył się we mnie nawet jeden mięsień. Zdawało się, że maszerująca armia przejdzie prosto przez nas. Kiedy byli w odległości około trzech metrów od nas, nagle skręcili i przeszli obok. Jeden z olbrzymów wyłamał się z szeregu i podszedł do mnie. Nachylił się nade mną, spojrzał mi prosto w oczy i popatrzył z nienawiścią. Gdybym nie był pod ochroną Ducha Świętego, na pewno nas, nastąpiłby, nastąpiłaby pewna konfrontacja. Gdyby taka sytuacja zdarzyła się podczas pobytu w świecie fizycznym, na pewno zostałbym dotknięty w jakiś sposób. Jednak dzięki Duchowi Świętemu nigdy się nie bałem. Było oczywiste, że te istoty nienawidziły mnie i aniołów, którzy byli ze mną. Było również oczywiste, że jeśli by tylko mogły, rozszarpałyby nas na strzępy.
Z tego samego rodzaju pogardą spotkałem się we wszystkich wyższych grupach demonów. Demony należące do klas pośrednich były zajęte swoimi sprawami, tak jakby ich tam w ogóle nie było. Zdawało się, że próbują nas ignorować. Demony z niższych klas działały tak, jakby się bały aniołów będących ze mną. Najlepsza część plonu. Zostało mi objawione, że demony wojny stanowią najlepszą część plonu szatana. Są jego klasą panującą. Z tej grupy pochodzą wszyscy książęta, którzy są władcami ciemności. Efezjan sześć dwanaście. I którzy są władcami księstw. Sprawują kontrolę nad duchową nieprawością na wyżynach. Łukasza dwadzieścia dwa. Księstwa. Kiedy szatan ustanawia księstwo, przekazuje również panowanie nad księciu, nad nim księciu. Książę ma prawo korzystać z tak wielu demonów z różnych klas ich grup, ile jest wymagane do wykonania dzieł szatana w danym księstwie. Następnie książę ustanawia w księstwie łańcuch władzy wśród swoich pracowników, gdzie demony o najwyższej randze pochodzą z najwyższej klasy. Łańcuch władzy ustala się zgodnie z porządkiem demonów aż do najniższej grupy. Jedynym wyjątkiem są demony tajemnic, których prawdziwy porządek nie został mi objawiony. Demony z jednego księstwa mogą być wykorzystywane w, innych, w innym księstwie, jeżeli niezbędne są ich szczególne zdolności. Przykładem może być przypadek nekromancji. Demon nekromancji odpowiada za fałszywą wiarę w reinkarnację. Demony wojny odgrywają bardzo ważną rolę w dniach ostatecznych. Ich zadaniem jest wywołanie stanu wojennego oraz napełnienie ludzi strachem przed wojną w taki sposób, aby zaczęli wołać o kogoś, kto mógłby ich wybawić. Muszą spowodować tak ciężkie i dotkliwe warunki, że ludzie będą myśleć, iż żaden człowiek W pojedynkę nie będzie mógł zaprowadzić powogu, pokoju. Ich zadaniem jest wywołanie zagrożenia potencjalnymi zniszczeniami w wojnie światowej, ale człowiek zechciał pójść na kompromis we wszelkich zasadach w celu uniknięcia tej wojny. Równocześnie muszą, muszą stworzyć warunki pomiędzy narodami, które będą myśleć, że wojna jest całkowicie niezbędna. Aby zrealizować ten plan, świat musi zostać podzielony na dwa obozy, które następnie spotkają się na wojnie. Fenomenalny sukces. Plan ten dzisiaj jest realizowany bardzo pomyślnie. Trudno jest nam uświadomić sobie, że dzisiaj cały świat dzieli się na dwa obozy, biorąc Stany Zjednoczone i ich sprzymierzeńców z jednej strony oraz Rosję i jej sprzymierzeńców z drugiej strony, można wyraźnie zobaczyć istnienie dwóch obozów. Śmiertelny człowiecze, któż ponosi za to winę? Gdyby człowiek uwierzył tylko prawdzie Biblii i zaczął głosić ją światu, to może świat by się upamiętał. Może wtedy ta tragedia nie spotkałaby świata. Niewiara. Jak zwodnicze jest serce ludzkie, człowiek nie wierzył Jezusowi, nie będzie wierzył Biblii i nie uwierzy mnie. Są tacy, którzy czytają niniejszą książkę tylko po to, aby doszukiwać się błędów w tym, co mówię, aby obalić to, co mówię. Z pewnością są tacy, którzy nie próbują udowadniać tego, ale obalić to. Równocześnie ci sami niewierzący nie uświadamiają sobie faktu, że ulegają manipulacji tej samej istoty duchowej, co do której próbują wykazać, że nie istnieje. Nasz Pan płakał za tymi niewierzącymi więźniami. Proszę naszego Pana, aby okazał im miłosierdzie i aby otworzył ich oczy i pozwolił im zobaczyć. Nie dlatego, że ja tak powiedziałem, ale dlatego, aby mogli uniknąć strasznej katastrofy, która czeka na te same istoty duchowe. Antychryst, jego bliskie przyjście. Gdy sytuacja na świecie dojdzie i będzie się wydawało, że żaden człowiek nie będzie w stanie go ocalić, pojawi się ktoś, kto będzie twierdzić, że może to zrobić. Przyniesie ze sobą dobrze wyglądający z pozoru, ale fałszywy pokój. Z pomocą zaprowadzonego pokoju omami ludzi, którzy pobiegną do niego i obwołają go swoim Zbawicielem.
Ten nadzwyczajny człowiek czeka obecnie na swoje wspaniałe wejście. Nie trzeba będzie już zbyt długo czekać na jego pojawienie się na światowej scenie. Kiedy demony wojny doprowadzą świat do stanu wojennego, pojawi się wielki wybawiciel świata, aby zbawić ludzi. Wybawi ich nie tylko szukając przy tym ich korzyści, ale swojej. W chwili, kiedy być może będziesz czytać niniejsze słowa, może już być na scenie. W taki właśnie najbliżej, w taki sposób najbliżej można opisać wygląd tej osoby. On nadchodzi, sam wielki, nieświęty wybawca, Antychryst. Jakub podaje w swoim liście roz, roz, wskazówkę, w jaki sposób demony wojny będą stwarzać pomiędzy narodami sytuacje wojenne doprowadzające do wojen. W rozdziale czwartym, wiersz pierwszy i drugi pisze, że chciwość stanowi klucz. Na tej podstawie możemy sądzić, że demon chciwości jest jednym z największych sprzymierzeńców demona wojny. Chciwość zrodzona w sercach ludzi doprowadza do wojen. Związek nie do pokonania. Demon wojny i demon chciwości pracujący razem. Wygląd demonów wojny. Postać i kształt demona wojny przypomina porządnie zbudowanego osobnika. Jego wygląd jest podobny do potężnego atlety o niemal doskonałych proporcjach. Jego jest koloru jasnobrązowego, tak jakby był wykonany z pięknie wypolerowanego mosiądzu. Jego mundur przypomina ubrania noszone przez żołnierzy z czasów rzymskich. Hełm, który także przypomina wyglądem te noszone w czasach biblijnych przez żołnierzy rzymskich, był zrobiony ze zmatowiałego metalu lub materiału. Z hełmu opada opaska chroniąca nos. Z tyłu hełmu posiada opaskę rozciągającą się do dołu od ucha do ucha wokół szyi. Opaska ta służyła jako przykrycie szyi i ochronnik, niemniej, niemniej jednak umożliwiała pełną swobodę ruchu. Na czubku hełmu znajdowała, znajdował się element przypominający grzebień z szorstkich włosów. W górnej części tułowia żołnierz nosił Napierśnik podtrzymywany za pomocą pasków na ramionach, które przechodziły na barkach do tyłu, następnie dołem pod ramionami łączyły się z powrotem z napierśnikiem w pobliżu pasa. Jego plecy, z wyjątkiem podtrzymujących pasów, były w całości nagie. W dolnej części strój przypominał spódnicę z materiału uszytego z zakładek, które na przemian były matowe i połyskujące. Spódnica sięgała do kolan. Wokół bioder dom, demon posiadał szeroki pas. Z każdej strony pas, pasa znajdowała się pochwa zawierająca pewien przedmiot. Buty były wykonane z tego samego materiału co zbroja. Przednia część nogi była osłonięta, tylnia zaś otwarta, z wyjątkiem pasków przytrzymujących osłodę z przodu. Buty całkowicie okalały stopy. Ramiona demona wojny były nieosłonięte. Nie wiem, czy projekt jego zbroi w jakikolwiek sposób łączy się z demonem wojny lub jego obszarem działalności. Miałem możliwość zobaczenia go w szczegółach, dlatego podaję dokładny opis.